Blue.
Blue, dobrze, tylko mi się wczyta. No co zrobić? No, ja mam wolny komputer. Jestem w Blue. To co? Meda, tak?
Yep.
Gdzie ty jesteś? Zawołaj mnie ładnie. A, dobra, żebym cię poznał. No już cię poznaję, okej. O. Party Soft, to też twoje, widzę, że tam byłeś. Co to jest? Day of the Tentacle to jest chyba
Yep.
ten tag cały.
Plus dla każdego, kto rozpozna.
No ja rozpoznałem.
Masz plusa.
Fajne jest to, że na przykład no nie wiem, jak na Androidzie też Narmo może się wypowiedzieć, ale bardzo dużo wyszło teraz rzeczy takich właśnie starszych na iOS-a. Mam na myśli takich przygodówek point and clickowych, typu właśnie Monkey Island i tak dalej. Cała masa. To ja mam 92% Ubera.
Wiem, czekam, czekam, czekam.
Ale ja dopiero włączę i dopiero idziemy. 3, 4.
Poczekaj, muszę biec, bo już...
To też jest fajna mapa, lubię ją. Uważaj za tobą, za tobą, za tobą, za tobą. Oj, oj, oj. Ale wiesz, że tam postarałeś się. Dobra, zawołaj mnie znowu. Fajne.
I tak już mnie ktoś leczy. Nie, bo jesteś mi potrzebny.
No chodź tutaj do wózka.
A! Moment, zajęte! Ała, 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 ała.
To jest fajna mapa, fajna mapa, też ją lubię.
Przyznaję, że to fajna mapa.
Chodź do mnie tutaj.
Ja dostaję kryty. A, już nie dostaję.
Dostałeś kryty, takie kryty, że właśnie widzę.
No. No. A, biegniemy.
O ludzie, to jest jakiś oszust. Ten cały...
Który?
No nie, bo on za nisko jest.
Narmo ucinacz głów. Au!
Właż, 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 właż i dalece pędzę, poczekaj. Pod nami w tunelu, uważaj. I za tobą, przed tobą, za tobą, przed tobą, za tobą.
Wszędzie!
Wszędzie. Wiesz co, chodź, chodź dołem pójdziemy. O. Cofnij się za mną, cofaj się, cofaj się, cofaj się.
Moment.
Teraz zejdź tutaj na dół. I to był zły pomysł.
Nie, nie, spoko, wystarczy pójść drugą, tu obejść, przy okazji podleczysz.
No właśnie, o to mi chodziło, że tam się dostać. I idź prosto.
Au.
Oj, oj, oj. To było...
To było szybkie.
Nóż wredne draństwo się nazywał. <laughs> Nóż wredne draństwo.
Ale głupie nazwy. Uważaj, uważaj, pyro. Pyro to nie od nas.
Cześć. Dobra. Lecimy dołem szybko.
No dobrze. Dołem, ja mam 43%, 45%. Dobrze, tam musimy wejść. Chowa się, chowa się. Oszczędzaj siły, ammo i tak wszystko, co tam masz. Uważaj, idzie.
Ja, idziemy grupą, grupą!
Na Uberze. Dobrze. Dobra. Dobra. Idziemy, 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 idziemy. Uważaj, bo ten gość jest niesamowity, ten chudy. Dobra, teraz idziemy po schodach. Czy wózek? Wózek. Szybko, wózek, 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 wózek.
Ja muszę wziąć jakiś staw.
Sam to zdobyłem.
Aha, muszę na dół.
Dobra, dobra.
No tak pokazuje u góry, tak widać. Dobra, mam charge'a. Idziemy. Masz?
Ja.
Czyń dobro. Uważaj, za tobą, za tobą, za tobą teraz. A nie, przed tobą, dobra. Dobra. Nieźle.
Zniszczenie posiałem.
Bardzo ładnie. Pozwól za mną. Bo to nie ty.
<laughs> Już mnie zdradzasz.
Sięgam promieniem tam, gdzie nie powinien.
A tak z ciekawości, bo pomimo wszystko powinniśmy wiedzieć. Larmo, kim teraz grasz?
No.
Demo.
A, dalej. Dobrze, dobrze.
Gdzie on jest? A w obcej drużynie? Nie, dobrze.
Nie, dalej u nas, tylko że wiesz, taki rozmowny chłopczyk.
Jesteś, nie wiem, kurczę, będę normalnie to jest strasznie rozumiem. Inny człowiek zupełnie.
No, zawsze to jakąś anegdotką walnie.
Tak, dowcipem. Ojejku.
A, pomściłem cię.
No wiem, że mnie pomściłeś, ale co ty?
Oj, dostałem.
Tak, poczekam na ciebie. Jesteś, jesteś. Nie, ty znowu. A, zawołaj mnie. Gdzie mnie wołasz?
Bignę, bignę. O, apteczka, apteczka, apteczka. A, ktoś mi wziął. Ech. Potrzebne mi.
Idę do ciebie. Czekaj, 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 cofnij się, cofnij się.
A!
W złym miejscu byłeś, zupełnie w złym miejscu.
Zupełnie nie tam, gdzie trzeba. Ej. Yep.
Pomóż, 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 uważaj, uważaj. O. O. Ja też potrzebuję. O, dobra.
Chaos, chaos!
Dobrze, dobrze.
Wszędzie chaos! A, co masz?
Ale to trzeba było jednak zmienić ten przycisk.
O! Dajesz, Uber, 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 chodź, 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 tu, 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 jestem, jestem obok ciebie!
A za tobą jest szpieg, uważaj. Pyro, dobra. Ojej, ojej, chaos.
Szybko, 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 niech to minie, niech to minie!
Szpieg.
Au. No ale dobrze. Mimo wszystko.
No całkiem nieźle. Dobrze to poszło. Nieźle, nieźle. Nieźle, nieźle, nie najgorzej. Idę, idę. Wiesz co, sobie ustawiłem sobie beznadziejnie to, że nie muszę naciskać lewego przycisku myszki, nie? Żeby ładować Uber i to strasznie bez sensu jest, bo wtedy tylko naprawdę się dobrze się skupia tylko na jednym graczu, nie? A jak tam grupowo trzeba leczyć albo coś, to to jest tragedia. Uważaj za nami. A, dobra. Dobra, dobra. Wow, uwaga. Ja cię tu leczę, ty się tam nie przejmuj. <gasps> Uważaj za tobą, dobra. No już oberwał, tak? Nie. Gdzie to jest? To jest jakoś w opcjach, nie? Zaawansowane opcje.
Ja w ogóle czegoś takiego nie kojarzę.
Opcje klas, opcje klas, opcje klas, opcje powtórek, opcje klas. Momencik, to było wyżej. Szpieg, snajper, medic, wytrzymanie, tak, to jest to, okej. Dobra, wznow grę i jestem. Proszę teraz za zawołanie mnie.
Cześć. Busy. O, teleport mi zniszczę. No, z Pyro tu w ogóle zrobiliśmy. Mały chaosik własny. Au, dostałem w łeb. O, o, o. Dajesz, chłopie. Dawaj, szybko, jest!
Co on ma na głowie? Jakiś taki hełm złoty, jakiś nie wiem to co.
Czemu oni idą naprzód z tym, jeżeli widzą, że ja jestem na Uber? Oni idą prosto na mnie.
Bez pojęcia ludzi. Zwierzęta.
Ja to naprawdę robię chaos.
Gdzie ty jesteś w ogóle? Zawołaj mnie.
Teraz nie żyję, bo coś zaraz się pojawia. Przed chwilą byłem tym, no, wózku. Karcie.
Straszne, straszne.
33, yeah!
Ostateczna nagroda pod tytuł Pustoczyciel serwerów. <laughs> Tłumacze, ale tłumacze to są
Yep.
<laughs> Dziękujemy, Narmo, za twoją opinię.
świetny insight po prostu w to wszystko, w całą sytuację.
Help. Anyone.
Idę, jestem, pędzę.
O, dwóch mnie leczy, pięknie.
Uważaj, dobrze. Oj, oj, oj.
Niedobrze. <laughs>
Och, ja cię kręcę, jaki dobry. Wredne draństwo znowu. Benny Boy.
Dostałem jakiś trzeci medal.
Czekaj. Czekaj na mnie. Idę, uważaj. O, dobra.
To są szpiegi!
Uważaj, tutaj ten gość to jest... A tutaj ten dołem da się iść?
Tutaj? Dawaj, da się. A, szpieg!
Widziałeś? Widziałeś? Ja wiedziałem. A ja wiedziałem.
A i dostałem.
O kurczę, ile oni mają szpiegów.
Same szpiegi.
Oni mają całą armię szpiegów po prostu.
Aż siatka taka wywiadowcza.
MI6.
No, a jeden z nich to bomb.
Oglądałeś w końcu tego szpiega?
Nie.
Dlaczego?
Bo muszę mieć ochotę na obejrzenie filmu.
Kiedy będziesz miał ochotę na obejrzenie filmu?
Nie mam pojęcia, kiedy. Ja mam różnie.
Masz
Boże, 60. O, ktoś mi daje Uber, dziękuję ci. Nie wiem, kim jesteś, ale dziękuję.
Masz róże.
Szybko. Nie!
Masz róże.
Dam radę, yes! Dobra, mogą się teraz przebić, mam nadzieję przynajmniej. Mam wielką nadzieję.
Yep.
Czy ty się dzisiaj źle sprawiłeś, że nie jesteś za bardzo rozmowny?
Nope.
<laughs> Źle sprawiłem.
No, z jego słowa.
Gram z wami przecież.
No, słyszę właśnie.
No.
No. Ach! Damn it you!
Kurczę, tak mało brakowało. Naprawdę, tam nie wiem, z 4 metry, no może.
Damn it!
No nie daliśmy rady. Kurczę.
No cóż.
Patrzcie, zobaczcie, co on tym szpiegiem zrobił. 44 punkty. To jest niemożliwe, nie? Zrobił co chciał. Aj, kurczę.
Ech, c'est la vie.
C'est la vie.
Zubi, zubi, zu.
A dzisiaj sobie puściłem. O, czekaj, to sobie weźmiemy inżyniera.
O, bronimy.
To jest dobry pomysł.
Inżyniery? No to inżyniery. Jak to się robiło tutaj w ogóle rzeczy?
Wejść.
A tak.
Jak to się robiło rzecz? Masz takie coś...
Are we red communists now?
Coś, co mówiłeś?
Nie, coś tam...
Czy jesteśmy czerwonymi komunistami?
Nie.
E?
My jesteśmy komuchy teraz. O to mu chyba chodziło.
Tak, tak.
Yep.
No i wracamy.
Proszę tu odejść stąd.
Du, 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 da, di, di, dam.
Dobra, jeden teleport gotowy.
Tak samo teleportują tutaj wszystkich. Pięknie, cyk.
Bum, cyk, cyk.
Cudnie.
Bum, cyk, cyk.
Bum, cyk, cyk. Lubię tego. Lubię tę robotę.
<laughs> Wyjście weźmiemy sobie, tak jak oni tutaj. Żeby nas nie zaszli. A tyłu! Szybko, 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 ludziom się zaraz przyda. Dobra. Wow, już coś tu zginęło. Wow, kiedy? Działeczko. Hopla.
Ach, to było dobrze zrobione.
To było dobre.
Umiem to.
Dobra, jeszcze teraz przydałoby się trochę więcej zasobów. Come on! Dobra, na chwilę sobie poradzi. Ile kosztuje zasobnik? Stówkę. Dobrze. Zaraz budujemy. Szybko. Oj! To już myślałem, że ktoś mnie atakuje. Jakim razem ty jesteś teraz, Narmo?
Grubasem.
A w grze?
<laughs>
A w grze jestem łysym i
To było super.
Tak, wiem. Zawsze to jak się bardzo lubimy, jest podstawą. Jest, zaczynamy.
No pięknie mnie załatwili.
Oj!
Jesteś znowu mnie... Kurczę, ja też szpiegiem denerwuję.
Dobra, trzeci poziom działka.
To strasznie dobrym, jest niesamowicie wydajnym szpiegiem ten gość jest. Ten Benny Boy.
Nie mam jak zajść.
Benny Boy. Głupek. Głupek.
Nie zajdzie mi w ten sposób żaden szpieg. A! Nie będziecie mnie ubijać! Nie, nie, nie. Nie! A! Kiedy mi... Jakiś dobry jest.
Benny Boy?
Nie, iż... Jaki... Właśnie Shion jest. Int Shi jakoś.
Już nie mów, że Ishi jest dobry.
Nie, to... A!
A, już myślałem, że mi rozwalili.
Się wystraszyłem, a to tylko Narmo. Przesuń się, ty grubasie. A! Dobra, złe miejsce, złe miejsce. Weźmiemy tutaj. Chociaż to też jest złe miejsce, no ale trudno. Weźmiemy, co mamy. Auć.
Zaraz mi zniszczą działko chlip. Yep. Chociaż może się uda. Jest, ostatni chwili. No, nie wyjście, tylko nie wyjście, nie! Damn it! Damn you all to hell!
Tu szpiega mamy.
Ach, nie ten przycisk. Ach. Zagarść saperów, 5 na 25.
Co to jest?
Nie mam pojęcia.
Brzmi fajnie.
Au.
Strasznie, strasznie to.
Au, au, au. I okej, to już w tej chwili nie ma znaczenia.
Nie.
Skoro potrzebujemy większą ofensywę, by się bronić.
Nie, oni to robią, co chcą po prostu, popatrzcie.
Jak ja im zaraz wejdę. Au. Które to? Z łuku mnie walną. No jak on mnie walnął z łuku?
Normalnie.
Normalnie. Jeszcze 5 minut tam, spoko.
Damy radę.
Op. Co chcemy dalej? Well, nie, nie, nic mi to nie... O, dostałem jakiś brońkę, dobra. Co chcemy jako następną mapę?
Wiesz co, nie wiem. Aha, co? Frontier Final 4.
No to 4. Boże, pipeline, nie. Payload race, czy oni są głupi?
A dobra, no, trzeba spróbować, nie?
Ale to jest...
To jest nudne, no. Tam jest po prostu...
Dobra, 5 minut, 5 minut. 5 chołełnych minut.
Nie, nie wytrzymam. Za blisko są. Zdecydowanie za blisko.
Auć. A prawie bym zdobył apteczkę. To może grubego?
I'm moving this.
Tak pozmieniamy sobie. Jeszcze gdybym tylko wtedy miał doktora, to byłoby super.
Jesteś. Ups, co się stało? No, zniszczył mnie, tak.
No już nie płacz.
Wagonik się cofa. Jednostajnie, bo jednostajnie, ale się cofa.
To jest zawsze plus. Jadło, dalej mnie to bawi. Dobra. Jesteśmy tymi samymi grubasami.
A nad wami tam, a właśnie, tam gdzie jest ten taki gość z takim hełmem żółtym, tam jest gorąco zawsze, to trzeba uważać.
Dobrze.
O, masz baby boy. Głupcze. Dranie. O, ktoś dostał? To nie ty. Myślałem, że to ty.
Ja korzystam z tego twojego, no, leczącego całego.
Dispensera, tak?
No.
Korzystaj, korzystaj.
No, gdzie oni? No i na tylu go puścili? Ojej!
Uwaga, uwaga, za wami, za wami.
Wszędzie!
Jedźcie.
Dobra.
Przydałyby się jakieś miny, które można rozstawiać.
Demoman.
No. O nie, o nie, nie.
Ojej. Nie, no to już dojadą. Dojadą, robią co chcą. W tym momencie robią co chcą.
No, szybko biegniemy tam, trzeba zablokować. Blokujemy. O, o nie, szpieg, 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 szpieg.
Nie jest jakiś klan?
Klanów to tu panie mnóstwo. Szybko, szybko, szybko blokować to.
Nie no, bardzo dobrze grają.
Dobra, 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 obroniliśmy.
Naprawdę. Bardzo dobrze im to idzie.
Uff.
Widziałeś dzisiaj Rage Wązia?
Odrobinkę.
Nie.
<laughs> To jest piękne po prostu. Strasznie mi się podoba.
On tak potrafi.
No, daje z siebie co może, nie? To jest fajne.
Niech mnie kto leczy.
Przesuń się.
Mediken. Au, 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 au.
Masz za sobą.
Zadwetuj mnie, jeśli... No, nieważne.
Aj, aj, aj.
Aj, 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 aj. Aj, canto jore. Nie pamiętam, jak to leciało.
Ale dosyć ci wychodzi.
Dammit.
Narm jak Prus Orlando. Ho, ho.
Dream Team.
Yep. A teraz ja zacząłem. <laughs>
No, bo to się udziela takie coś.
Prawda? O, nie, nie, nie.
Co? Czy nie?
Yep.
Au. I teraz muszę zejść. Widzicie, 8, no jeszcze jednak damy radę jakoś. O!
To daliśmy radę, to jest niesamowite po prostu.
Piękne, piękne. Ach, szpieg mnie dominuje.
Co?
One!
No, udało się.
No!
Co płaczesz, my wygrywamy.
Yes! Dobra, trzeba tam się udać.
No, bronimy ostatnim.
Ale nie mam ich w pierwszej trójce, to jestem zawiedziony.
Ja też nie, i co z tego.
Co się stało?
Narmek jak zwykle gdzieś na końcu.
Jak zwykle.
Nie widzę ich, nie widzę ich.
W ogóle ciebie nie widzę na liście.
Nie no, jest tam gdzieś na dole, widzę go.
Ach. No to następna mapa!